I dobro. Trwamy w tygodniu misyjnym. Dzisiaj jest poniedziałek, a więc rozważamy Ewangelię według świętego Łukasza. Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają Twojej duszy od ciebie. Co w języku Sango brzmi: Bubatimo timo, fadegina bisom veni, a undamo naingotimo timo. Jest to przypowieść. O zamożnym człowieku, który nie chciał podzielić się z nikim swoimi dobrami, i tej nocy, kiedy wszystko zgromadził, umarł. Nieraz odnoszę wrażenie, że Ewangelia jest wprost pisana do Afrykańczyków. Kiedy rozważam Słowo Boże, widzę pełno odpowiedzi na pytania, które nas nurtują. Nieraz widzę, jak Afrykańczycy przytakują głową w trakcie kazania. Tutaj. Zagrożenie śmierci jest to wiele większe. Nie ma dobrych szpitali, nie ma lekarstw. Można zostać ukąszonym przez węża, kiedy wraca się z pola. Zagrożenie śmierci jest dużo większe. Pamiętam, kiedy raz na pogrzebie zapytałem: Moinga lati mo! Na co wszyscy odpowiedzieli: Oko pepe. Czy znasz dzień swojej śmierci? Ani trochę. Patrząc na puste kościoły na zachodzie Europy, zadaję sobie pytanie: Czyżby ludzie zapomnieli, że przyjdzie dzień ich śmierci? Czyżby ludzie nabrali się, że sami sobie są bogami, że mają wszystko pod kontrolą? Moi drodzy, zacznijmy czytać Ewangelię. I bierzmy ją na poważnie. Postarajmy się, by Ewangelia stała się instrukcją naszego życia. Pan z wami. Zapatingangu kue azia i baba na molenge na ingogbia. Amen.